Skoro jesteśmy już przy strukturze zdania w języku chińskim, nauczmy się kolejnego określenia czasu oraz dowiedzmy się, gdzie znajduje się ono w zdaniu. Pierwszym określeniem czasu, którego się nauczyliśmy, było słówko 总是. 总是, czyli zawsze. Tym razem nauczymy się słówka wczoraj, czyli 昨天. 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 Jeśli chodzi o wymowę, to przypominam, że Z czytamy jako polskie dz oraz końcówkę A N czytamy jako E N. 昨天. Jeśli chodzi o czas i jego miejsce w zdaniu, to proszę zapamiętajcie, że czas zawsze będzie znajdować się przed miejscem. Reszta zdania nie ulega żadnej zmianie. Przykładowo, 我昨天在家吃米饭。我昨天在家吃米饭。Mając to na uwadze, zastanówmy się teraz, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Ja wczoraj w domu jadłem ryż. 我昨天在家吃米饭。我昨天在家吃米饭。Ona wczoraj w szkole piła herbatę. 她昨天在学校喝茶。她昨天在学校喝茶。On wczoraj w sklepie pił kawę. 他昨天在商店喝咖啡。他昨天在商店喝咖啡。Moja mama zawsze w domu je makaron. 我妈妈总是在家吃面条。我妈妈总是在家吃面条。